Wawa News, relacja dnia. pięćdziesiąt milionów, największa kumulacja w historii.
Polki w ćwierćfinale.
Zderzenie tira z pociągiem.
Stop tramwajom.
Kto z nas ma partnera? pięćdziesiąt milionów. Tyle wynosi kumulacja w dzisiejszym losowaniu Dużego Lotka. Od trzeciego września nikt nie wygrał szóstki, co oznacza, że jeszcze nie udało się pobić dotychczasowej rekordowej kwoty dwudziestu pięciu milionów złotych. Punkty lotto są oblegane niczym Warszawa w trzydziestym dziewiątym.
Mistrzowskie rozegranie polskich złotek doprowadziło do zwycięstwa w meczu jednej ósmej finału z Rumunią, rozgrywanym we Włoszech. Polki wygrały trzy sety, nie dając rywalkom szans. To otworzyło nam drzwi do ćwierćfinału. W następnym meczu zagramy prawdopodobnie z Serbią. Oddaję głos do studia.
Zderzenie tira z pociągiem.
W godzinach porannych w podwarszawskiej Podkowie Leśnej doszło do zdarzenia tira z pociągiem warszawskiej kolei dojazdowej. W wyniku tego zdarzenia uszkodzona została trakcja, a ruch w obu kierunkach został wstrzymany. Nie ma informacji o osobach poszkodowanych. Pasażerowie zmuszeni są do korzystania z komunikacji zastępczej. Oddaję głos do studia.
Kolejny temat. Stop tramwajom.
Od pierwszego października w związku z pracami torowymi na dwa dni zostanie wyłączony ruch tramwajowy. Część tramwajów skierowana zostanie objazdami, a linia szesnaście wyłączona. Zawieszeniu uległy także przystanki. Oddaję głos do studia.
Kto z nas ma partnera?
Badania dla serwisu sympatia kropka p l wykazały, że co piąty Polak to singiel. Większość singli czuje się szczęśliwa, wolna, niezależna. Tylko sześć procent pytanych aktywnie szuka partnera. Reszta czeka na tego jedynego. Dziękuję za uwagę, oddaję głos do studia.
Dziękujemy za uwagę. Mateusz.
Kamil.
Czarek.
Jakub.
Martyna.